Mamy uśmiech, świat oswoiliśmy, w M K T nasze serca płoną w rodzie. Przez zimną wodę przeszliśmy, gdzieś w polarnym chłodzie.
Kawałek niego. No nie wiem.
Cztery stopnie.
Siedem stopni. Sześć. Pięć, osiem. Nie, to ja nie wchodzę.
Nie wchodzisz?
Nie, to ciepła jest.
Ja też nie.
No.
Zimno.
<laughs> Za ciepła jest. Naprawdę pięć osiem.
Ciepło jest.
Fajnie.
Ale zimno.
dziewiątego marca, cieplutka woda, prawie sześć stopni, także koniec sezonu blisko. Ale jęki te same, czy sześć stopni, czy dwa, jęki są.
Dzisiaj Krzysia. Noc była piękna, ale krótka.
Biały to biały.
Dzień dobry. Dzisiaj mamy piękną pogodę. Zapraszamy do Torunia <laughs> na przedłużony Dzień Kobiet. Na obiad, na kawę.
Do Torunia po morsowanie.
Jak mnie ktoś zaprosi, to chętnie pójdę.
Ta pani jeszcze po wczorajszym to się...
A my w piątek byłyśmy.
A jeszcze ją trzyma, słuchaj, do, do dziś.
Ja to wiesz.
Pozdrawiam. Grażynka, pozdrawiam.
Dzień Kobiet, Dzień Kobiet, niech każdy się dowie, że wczoraj był Dzień Kobiet.
Sto lat, sto lat, zdrówka przede wszystkim.
No układźcie się, dziewczyny.
No układźcie się ładnie.
Do wody.
Dzisiaj, dzisiaj na Dzień Kobiet wszystkie dziewczynki robią reset. Mam.
Ciepło.
Ja się trzęsę.
Andrzejku, patrz, przebierają się.